Artykuł 3. 3.1. Struktura sejmiku. 3.1.1. Wszystkie struktury zawarte wewnątrz sejmiku są jego integralną częścią. 3.2.1. Sejmik jest strukturą płaską. Nie posiada żadnej innej formy nad sobą. 3.1.3. Struktury wewnętrzne nie mają żadnej mocy sprawczej, która byłaby niepoparta wolą sejmiku wyrażoną w głosowaniu. 3.1.4. Strukturę sejmiku tworzą koordynator sejmiku, skrót KOR, punkt 3.2, zastępca koordynatora sejmiku, skrót ZKOR, punkt 3.3, administrator, skrót ADM, punkt 3.4, obsługa systemu głosowań, skrót OBSGE, punkt 3.5, skarbnik, skrót SKA, punkt 3.6, Kolegium Rozjemczo-Medialno-Kontrolne, skrót KRMK, punkt 3.7, inna powołana przez sejmik funkcja, punkt 3.8. 3.1.5. Sejmik może powołać grupy zadaniowe i grupy projektowe. 3.1.6. Grupy zadaniowe powołuje się do wykonywania konkretnych zadań lub elementów projektów. 3.1.7. Grupy projektowe powołuje się do wykonywania projektów wymagających dłuższego zaangażowania w różnych formach. 3.1.8. Grupy zadaniowe i projektowe posiadają przedstawiciela odpowiedzialnego za prowadzone prace. 3.2. Koordynator. 3.2.1. Wybrany w sejmiku właściwym dla jego okręgu wyborczego, organizujący pracę sejmiku, odpowiedzialny za jego prawidłowe i zgodne z przyjętymi zasadami określonymi w regulaminie funkcjonowanie. 3.2.2. Powołanie koordynatora sejmiku następuje w drodze wyboru poprzez głosowanie zgodnie z trybem 1. 3.2.3. Zadania koordynatora. 1. Koordynuje pracę sejmiku. 2. Współorganizuje pracę grup roboczych do realizacji zadań sejmiku. 3. Wraz z zastępcą koordynatora współpracuje na co dzień we wszystkich pracach sejmiku, wdrażając go w bieżące sprawy i prace w celu zapewnienia ciągłości funkcjonowania sejmiku w czasie nieobecności bądź w przypadku swojej niedyspozycji.
Punkt czwarty. Wspiera możliwości integrowania środowisk wolnościowych, patriotycznych, alternatywnych poprzez m.in. zapraszanie ich do głosowań w e-parlamencie, organizowanie wspólnych spotkań. 5. Współpracuje z sejmikiem w celu pozyskania nowych członków. 6. Przekłada sprawozdania ze zgromadzeń koordynatorów poprzez ustalone kanały informacyjne przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacyjno-medialną. 7. Organizuje głosowania w sejmiku zgodnie z przyjętymi procedurami głosowań do momentu wyboru obsługi systemu głosowania elektronicznego. 8. Przekazuje informacje o działalności sejmiku przez kanał przepływu informacji do administratora na platformę komunikacji medialnej lub wyznacza do tego zadania innego człowieka z ludzi sejmiku według paragrafu 1 artykułu 1 punkt 1.3. 9. Działa w zakresie powierzonych zadań i kompetencji wyznaczonych przez sejmik zawartych w regulaminie sejmiku. 10. W ramach swoich działań nie wykracza poza zawarte w regulaminie sejmiku kompetencje, które nie są poparte wolą sejmiku. 11. Informuje członków sejmiku o czasowej nieobecności z jednoczesnym przekazaniem swoich obowiązków zastępcy do czasu ponownego objęcia obowiązków. 12. Koordynator współtworzy, tworzy i wspiera istniejące już grupy lokalne wolnych ludzi. 13. Wspiera i współpracuje z zastępcą koordynatora, skarbnikiem, administratorem i innymi funkcjami struktur we wszystkich pracach w sejmiku. 3.2.4. Kadencja koordynatora. 1. Pierwsza kadencja koordynatora trwa od dnia ogłoszenia protokołu głosowania na stronie wolniludzie.net do czasu, gdy wystąpi jedna z poniższych sytuacji: rezygnacja koordynatora, odwołanie koordynatora, brak wotum zaufania w związku z trwającą kadencją, inne nieoczekiwane okoliczności związane z brakiem możliwości pełnienia funkcji. 2. Kolejna kadencja koordynatora może być przedłużona o rok na podstawie wotum zaufania. 3. Nieuzyskanie wotum zaufania przez urzędującego koordynatora powoduje konieczność przeprowadzenia głosowania zgodnie z punktem 4.2 tryb 1 z pominięciem punktu 4.2.1 artykuł 4.
3.2.5. Rezygnacja koordynatora. 1. Koordynator przesyła informację o swojej rezygnacji przez kanał przepływu informacji administratorowi. 2. Administrator publikuje ją niezwłocznie na platformie komunikacji medialnej Sejmiku. 3. W wyniku rezygnacji obsługa systemu głosowania elektronicznego na wniosek zastępcy koordynatora uruchamia procedurę w trybie 5 artykuł 4 o podjęciu uchwały i powołaniu nowego koordynatora. 3.2.6. Odwołanie koordynatora może nastąpić 1. Na wniosek ludzi Sejmiku, którzy głosowali w momencie jego wyboru z uzasadnieniem przesłanym przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacji medialnej. Po złożeniu wniosku rozpoczyna się procedurę zgodnie z trybem drugim artykułem 4. 2. Na wniosek Kolegium Rozjemczo-Medialno-Kontrolnego z uzasadnieniem na platformę komunikacji medialnej po złożeniu wniosku rozpoczyna się procedurę zgodnie z trybem drugim artykułem 4. 3. Na wniosek 15% ludzi Sejmiku przesłany przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacji medialną z uzasadnieniem i listą popierających rozpoczyna się procedurę zgodnie z trybem drugim artykułem 4. 4. W przypadku wystąpienia innych okoliczności wpływających na funkcjonowanie Sejmiku, na wniosek ludzi Sejmiku przesłany przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacji medialnej z uzasadnieniem rozpoczyna się procedurę zgodnie z trybem drugim artykułem 4. 3.3. Zastępca koordynatora. 3.3.1. Wybierany z ludzi Sejmiku w celu współpracy z koordynatorem. 3.3.2. Powołanie zastępcy koordynatora następuje w drodze wyboru poprzez głosowanie zgodnie z trybem 5 artykuł 4. 3.3.3. Zadania zastępcy koordynatora. 1. Wykonuje pracę w zastępstwie podczas nieobecności koordynatora zgodnie z przyjętymi przez Sejmik zasadami dla koordynatora. 2. Wspiera i współpracuje z koordynatorem, skarbnikiem, administratorem we wszystkich pracach w Sejmiku. 3. Jest odpowiedzialny za prawidłowe i zgodne z przyjętymi zasadami określonymi w statucie i regulaminie funkcjonowanie Sejmiku.
3.3.4. Kadencja zastępcy koordynatora. 1. Pierwsza kadencja zastępcy koordynatora trwa od dnia ogłoszenia protokołu głosowania do czasu, gdy wystąpi sytuacja taka jak rezygnacja zastępcy koordynatora, odwołanie zastępcy koordynatora, brak wotum zaufania w związku z trwającą kadencją, inne nieoczekiwane okoliczności skutkujące brakiem możliwości pełnienia funkcji. 2. Kolejna kadencja zastępcy koordynatora może być przedłużona o rok na podstawie wotum zaufania. 3. Nieuzyskanie wotum zaufania przez urzędującego zastępcę koordynatora powoduje konieczność przeprowadzenia głosowania zgodnie z punktem artykułu 4 tryb 5. 3.3.5. Rezygnacja zastępcy koordynatora. 1. Zastępca koordynatora przesyła informację o swojej rezygnacji przez kanał przepływu informacji administratorowi. 2. Administrator publikuje informację o rezygnacji niezwłocznie na platformie komunikacji medialnej Sejmiku. 3. W wyniku rezygnacji obsługa systemu głosowania elektronicznego na wniosek koordynatora uruchamia procedurę w trybie 5 artykuł 4 o podjęciu uchwały o powołaniu nowego zastępcy koordynatora. 3.3.6. Odwołanie zastępcy koordynatora następuje: 1. Na orzeczenie Komisji Rozjemczo-Medialno-Kontrolnej z opublikowanym uzasadnieniem na platformie komunikacji medialnej. Po złożeniu orzeczenia rozpoczyna się procedurę zgodnie z trybem 2 artykułem 4. 2. Na wniosek ludzi Sejmiku przesyłany przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacji medialnej z uzasadnieniem i listą popierających rozpoczyna się procedurę zgodnie z trybem 2 artykułem 4. 3. W przypadku wystąpienia innych okoliczności wpływających na funkcjonowanie Sejmiku, na wniosek ludzi Sejmiku przesyłany przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacji medialnej z uzasadnieniem rozpoczyna się procedurę zgodnie z trybem 2 artykułem 4. 3.4. Administrator. 3.4.1. Człowiek pełniący funkcję administratora zasobów informacji technicznych, funkcję administratora danych osobowych oraz specjalisty do spraw informacji technicznych. 3.4.2. Powołanie administratora następuje w drodze wyborów poprzez głosowanie zgodnie z trybem 5 artykułem 4.
3.4.3. Zadania administratora. Zarządzanie stroną przynależną sejmikowi na platformie komunikacji medialnej, tworzenie zapisów historii działalności sejmiku, współpraca z człowiekiem tworzącym blog sejmiku i inne. 3.4.4. Kadencja administratora. 1. Pierwsza kadencja administratora trwa od dnia ogłoszenia protokołu głosowania do czasu, gdy wystąpi sytuacja: rezygnacja administratora, odwołanie administratora, brak wotum zaufania w związku z trwającą kadencją, inne nieoczekiwane okoliczności skutkujące brakiem możliwości pełnienia funkcji. 2. Kolejna kadencja administratora może być przedłużona o rok na podstawie wotum zaufania. 3. Nieuzyskanie wotum zaufania przez urzędującego administratora powoduje konieczność przeprowadzenia głosowania zgodnie z punktem artykułu 4 tryb 5. 3.4.5. Rezygnacja administratora. 1. Administrator przesyła informację o swojej rezygnacji przez kanał przepływu informacji do koordynatora. 2. Koordynator publikuje ją niezwłocznie na platformie komunikacji medialnej sejmiku. 3. W wyniku rezygnacji obsługa systemu głosowania elektronicznego na wniosek koordynatora uruchamia procedurę w trybie 5 artykuł 4 o podjęciu uchwały o powołaniu nowego administratora. 3.4.6. Odwołanie administratora następuje: 1. Na orzeczenie Komisji Rozjemczo-Medialno-Kontrolnej z opublikowanym uzasadnieniem na platformie komunikacji medialnej po złożeniu orzeczenia rozpoczyna się procedura zgodnie z trybem drugim artykułem 4. 2. Na wniosek ludzi sejmiku przesłany przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacji medialnej z uzasadnieniem i listą popierających rozpoczyna się procedura zgodnie z trybem drugim artykuł 4. 3. W przypadku wystąpienia innych okoliczności wpływających na funkcjonowanie sejmiku, na wniosek ludzi sejmiku przesłany przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacji medialnej z uzasadnieniem rozpoczyna się procedura zgodnie z trybem drugim artykułem 4.
3.5. Obsługa systemu głosowania elektronicznego. 3.5.1. Wybrany z ludzi sejmiku do obsługiwania zadań związanych z systemem głosowania elektronicznego. 3.5.2. Obsługa systemu głosowania elektronicznego współpracuje z koordynatorem, jego zastępcą i administratorem we wszystkich pracach w sejmiku. 3.5.3. Powołanie obsługi systemu głosowania elektronicznego następuje w drodze wyboru poprzez głosowanie zgodnie z trybem 5 artykułem 4. 3.5.4. Zadania obsługi systemu głosowania elektronicznego. 1. Obsługa systemu głosowania elektronicznego nabywa uprawnienia w drodze uchwały sejmiku. 2. Jest odpowiedzialny za prawidłowe i zgodne z regulaminem sejmiku prowadzenie głosowań oraz prace powiązane z głosowaniami zgodnie z artykułem 4. 3. Podejmuje działania na podstawie wpisów pojawiających się w kanale przepływu informacji. 4. Obsługuje platformę komunikacyjno-medialną, umieszczając odpowiednie wpisy dotyczące spraw związanych z głosowaniami w sejmiku. 5.5.5. Kadencja obsługi systemu głosowania elektronicznego. 1. Pierwsza kadencja obsługi systemu głosowania elektronicznego trwa od dnia ogłoszenia protokołu głosowania do czasu, gdy wystąpi następująca sytuacja. Rezygnacja obsługi systemu głosowania elektronicznego, odwołanie obsługi systemu głosowania elektronicznego, brak wotum zaufania w związku z trwającą kadencją, inne nieoczekiwane okoliczności skutkujące brakiem możliwości pełnienia funkcji. 2. Kolejna kadencja obsługi systemu głosowania elektronicznego może być przedłużona o rok na podstawie wotum zaufania. 3. Nieuzyskanie wotum zaufania przez urzędującego w obsłudze systemu głosowania elektronicznego powoduje konieczność przeprowadzenia głosowania zgodnie z punktem artykułu 4 tryb 5. 3.5.6. Rezygnacja obsługi systemu głosowania elektronicznego. 1. Obsługa systemu głosowania elektronicznego przesyła informację o swojej rezygnacji przez kanał przepływu informacji do koordynatora. 2. Koordynator publikuje ją niezwłocznie na platformie komunikacji medialnej sejmiku.
3. W wyniku rezygnacji administrator na wniosek koordynatora uruchamia procedurę w trybie 5 artykuł 4 o podjęciu uchwały o powołaniu nowej obsługi systemu głosowania elektronicznego. 3.5.7. Odwołanie obsługi systemu głosowania elektronicznego. 1. Na orzeczenie Komisji Rozjemczo-Medialno-Kontrolnej z opublikowanym uzasadnieniem na platformie komunikacyjno-medialnym po złożeniu orzeczenia rozpoczyna się procedura zgodnie z trybem drugim artykułem 4. 2. Na wniosek ludzi sejmiku przesłany przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacyjno-medialną z uzasadnieniem i listą popierających rozpoczyna się procedura zgodnie z trybem drugim artykułem 4. 3. W przypadku wystąpienia innych okoliczności wpływających na funkcjonowanie sejmiku, na wniosek ludzi sejmiku przesłany przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacji medialnej z uzasadnieniem rozpoczyna się procedura zgodnie z trybem drugim artykułem 4. 3.6. Skarbnik. 3.6.1. Wybrany z ludzi sejmiku do administrowania funduszami ludzi sejmiku. 3.6.2. Skarbnik współpracuje z koordynatorem, jego zastępcą i administratorem we wszystkich pracach sejmiku. 3.6.3. Powołanie skarbnika następuje w drodze wyboru poprzez głosowanie zgodnie z trybem 5 artykułem 4. 3.6.4. Zadania skarbnika. 1. Skarbnik nabywa uprawnienia w drodze uchwały sejmiku. 2. Jest odpowiedzialny za prawidłowe i zgodne z nadanymi mu uprawnieniami dysponowanie finansami. 3. Skarbnik dysponuje środkami finansowymi oraz prowadzi ewidencję finansową sejmiku zgodnie z nadanymi mu uprawnieniami. 4. Jako sposób ewidencji skarbnik prowadzi otwartą księgowość na platformie komunikacji medialnej dostępną do wglądu dla ludzi sejmiku. 3.6.5. Kadencja skarbnika. 1. Pierwsza kadencja skarbnika trwa od dnia ogłoszenia protokołu głosowania do czasu, gdy wystąpi sytuacja: rezygnacja skarbnika, odwołanie skarbnika, brak wotum zaufania w związku z trwającą kadencją, inne, nieoczekiwane okoliczności skutkujące brakiem możliwości pełnienia funkcji. 2. Kolejna kadencja skarbnika może być przedłużana o rok na podstawie wotum zaufania.
3. Nieuzyskanie wotum zaufania przez urzędującego skarbnika powoduje konieczność przeprowadzenia głosowania zgodnie z punktem artykułu 4 tryb 5. 366. Rezygnacja skarbnika. 1. Skarbnik przesyła informację o swojej rezygnacji przez kanał przepływu informacji do koordynatora. 2. Koordynator publikuje ją niezwłocznie na platformie komunikacji medialnej Sejmiku. 3. W wyniku rezygnacji obsługa systemu głosowania elektronicznego na wniosek koordynatora uruchamia procedurę w trybie 5 artykułu 4 o podjęciu uchwały o powołaniu nowego skarbnika. 367. Odwołanie skarbnika następuje: 1. Na orzeczenie Komisji Rozjemczo-Medialno-Kontrolnej z opublikowanym uzasadnieniem na platformie komunikacji medialnej. Po złożeniu orzeczenia rozpoczyna się procedura zgodnie z trybem 2 artykułem 4. 2. Na wniosek ludzi Sejmiku przesłany przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacji medialnej z uzasadnieniem i listą popierających. Rozpoczyna się procedura zgodnie z trybem 2 artykułem 4. 3. W przypadku wystąpienia innych okoliczności wpływających na funkcjonowanie Sejmiku, na wniosek ludzi Sejmiku przesyłany przez kanał przepływu informacji na platformę komunikacji medialnej z uzasadnieniem rozpoczyna się procedura zgodnie z trybem 2 artykułem 4. 3.7. Kolegium Rozjemczo-Medialno-Kontrolne, w skrócie KRMK. 3.7.1. Powołanie Komisji Rozjemczo-Medialno-Kontrolnej następuje w drodze wyboru poprzez głosowanie zgodnie z trybem 5 artykułem 4 lub nadaniem celowym. 3.7.2. Zadania Komisji Rozjemczo-Medialno-Kontrolnej. 1. Rozstrzyganie złożonych uwag wobec rozbieżności protokołu z głosowania z wykonanym głosowaniem. 2. Rozstrzyganie w związku z innymi zauważonymi niedogodnościami występującymi w protokole głosowania. 3. Orzecznictwo dotyczące wpływu na wynik głosowania w stosunku do zgłoszonych uwag i innych nieprawidłowości. 4. Mediacje i pomoc w rozstrzyganiu sporów między ludzi sejmików w sytuacji konfliktowych w sprawach mających wpływ na funkcjonowanie i wizerunek sejmiku.
5. Orzecznictwo dotyczące odwołań z struktur sejmiku na podstawie działań niezgodnych z przyjętymi zasadami, przekraczanie uprawnień lub niedopełnienie obowiązków wynikających z regulaminu sejmiku. 3.7.3. Komisja Rozjemczo-Medialno-Kontrolna nabywa uprawnienia w drodze 1. Uchwały sejmiku dotyczy artykuł 4. 2. Nadania celowego udzielonego na wniosek ludzi sejmiku w sytuacjach spornych między ludźmi w sejmiku. 3.7.4. Komisja Rozjemczo-Medialno-Kontrolna kończy swoją działalność w momencie opublikowania orzeczenia w podejmowanej sprawie na platformie komunikacji medialnej. 3.7.5. Orzeczenie zawiera informację z wynikiem, który jest ostateczną decyzją w podejmowanej kwestii. 3.8. Inna powołana przez sejmik funkcja. 3.8.1. W ramach potrzeb działalności sejmików, podejmowanych inicjatyw, projektów, zadań i innych nieopisanych tu zagadnień, sejmik może powołać dowolną ilość funkcji popartych podjętą uchwałą. 3.8.2. Po rozstrzygnięciu w uchwale o nowej funkcji należy uzupełnić regulamin w artykule 3 o występującą nową funkcję w strukturze sejmiku z nadaniem przynależnych uprawnień i wszystkich potrzebnych regulacji wymaganych do prawidłowego sprawowania zadań. 3.8.3. Uzupełnienie regulaminu następuje w drodze jego aktualizacji zawartej w paragrafie 3 artykułu 11 Regulaminu Sejmiku.